Tak, i witamy wszystkich. Zagrajmy ze Stasiem w jakąś starą grę, Lost Dutchman Mine. A wybierzemy sobie wideo mod, czyli no, chyba najlepszy będzie trójka V G A. Nie wiem, zaraz. Dobra. Stara gra, jak widzicie, już mówiłem, że coś starego będzie. Dzisiaj towarzyszy mi tutaj Stanisław, mój syn. I raczej będzie wielkim e, gwoździem programu, tak. Tak. Stasiu, możesz coś powiedzieć, chociaż on raczej nic nie powie. Zaraz zauważycie jego działalność. A właśnie sobie wziął myszkę, ale to patrzy się w światełko, nie, w światełko się nie patrzy od myszki. Tak, i co my tu mamy? Już w jeden czy dwa westerny grałem, a tu co mamy? Kolejny western, gra z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Grałem w to bardzo dawno temu, wiecie co? Chyba tutaj przyspieszę trochę. O, tak, tak, tak. Czy teraz będzie trochę lepiej? A, chyba nie, wy-, gra nie wymaga tego. Jesteśmy starym, skapcaniałym kowbojem, jak widzicie. Eee, jest tu jakiś stary gościu. O, właśnie. Tutaj dobra, dobra współpraca rodzinna następuje. I co musimy tym gościem zrobić? No jak to wiecie, to jest górnik na Dzikim Zachodzie, e, w miasteczku. Dobra, jak to się... Tak, Stasiu, tak. Chciałem, chciałem wrócić do mojego... Ej, mikrofonu nie ruszaj. O, spacja. Dobra. Mamy trochę pieniędzy i musimy zainwestować w wyprawę w poszukiwaniu właśnie złota tutaj na tych przestrzeniach. Mamy w miasteczku do dyspozycji kilka miejsc. O, gazeta. A zajrzyjmy, co, czy coś w gazecie pisze ciekawego. Mm. I co tutaj jest? Jakiś gang. Gang Barretta wciąż na wolności. Po ostatnim napadzie. A, co? After the ambushing of the of yet another prospector in this... No, napadli na kogoś. I ogólnie nie, dobra, nie będziemy czytać. Gra mimo, mimo tego, że wygląda, jak sami widzicie, jest niesamowicie wciągająca, aż wręcz zaskakująco. Eee, no, nasz bohater, nawet nie wiem, czy on ma jakieś imię i nazwisko. Eee, nasz bohater jest, eee, jak widzicie, poszukiwaczem złota i wzbogaca się z czasem.
E, zakupuję sobie sprzęt, jakiś rewolwer, jakiś... O, tutaj właśnie wejdziemy do sklepu. Kupimy kilka rzeczy niezbędnych do przetrwania na, na pustyni. E, dobrze, i co kupimy sobie? E, mamy ograniczoną ilość pieniędzy na początku. Jak znajdziemy trochę złota, to oczywiście możemy zarobić na tym. Można jeszcze zarabiać grając w pokera w salonie, ale w salonie, ale to później. Tak, Stasiu? Tak. No tak, tak, to jest, to jest butelka, tak. Um, dobra, co potrzebujemy, żeby wyjść na pustynię? To weźmiemy. To jest to? Tak, to jest to. To jest chyba taka miska do wypłukiwania złota z rzeki. Więc ją sobie kupujemy. Auć. Zostaw mój zegarek. Teraz tutaj patrz, kupujemy rzeczy. Halo. Kupujemy sznurek. Czekaj, sznurek to na razie niepotrzebny. Co, nudna gra? Halo. Staszku. Fistaszku. Ach. Kupimy wędkę sobie. Kupimy wędkę. A, dobra, mamusia zabierze Staszka na spacer, a ja tu chwilę jeszcze coś tu poszabruję. Czy ja to już kupiłem? Czy kupiłem dwie? Zaraz. Dobra, i teraz sprawdzimy w naszym <coughs> ekwipunku. To jest nasze zdrowie. Widać. No w miarę, w miarę wszystko jest ok. Nie ma, nie ma ukąszeń grzechotników, postrzałów i przebitych strzałami kończyn, strzałami z łuku. Co tu mamy jeszcze? Żarcie. Tu mamy ekwipunek z żarciem. Nie mamy nic specjalnego i no tak. Kupiłem dwie wędki niechcąc. No nie, nie jest to potrzebne. Yy, dobra, wejdziemy jeszcze do tego sklepu, bo przyda się ee, coś na, na wodę. O. Może wezmę dwie. Dobra, dwie butelki z wodą. Na, że na, na pustyni, jak wiecie, woda jest bardzo potrzebna. Żarcia nie kupuję na razie. Kupimy pistolet. Nie, nie, nie kupimy pistoletu. Nie kupimy pistoletu. Um. Dobra, może na razie, na razie starczy. Na razie starczy. Dobra, exit. E, I teraz pójdziemy nad rzekę troszeczkę poszukać złota. No, idź pan. Lost Dutchman Mine.
Zobaczymy, czy ktoś w salonie jest. W barze. Idziemy do baru. Jest nasz gracz. Słuchajcie, kiedyś siedziałem przy tym i grałem w pokera przez półtorej godziny. Po prostu grałem w pokera tu z tym panem. Zagrajmy. A... Gdybym miał damę na przykład zamiast króla, to byłoby całkiem przyzwoicie, a jest beznadziejnie. Mamy małą szansę, żeby dostać damę. No, okej. Okay. No trochę ryzykownie. Pewnie, pewnie przegram. Pas. Jeszcze raz. Bardzo złe zagranie. Mamy dwie pary. No już jest nieźle. Wymienimy siódemkę, może będzie coś lepiej. Ha! Ludzie, no obstawiamy wszystko. Chociaż zazwyczaj jak się obstawi wszystko... Stasiu, obstawiam teraz, to jest bardzo ważny moment.
Słucham.
Obstawię sto dolców. On często się poddaje wtedy.
Telefon taty nie ma?
Wchodzi czy nie?
Nie.
Podnosi do dwustu czterdziestu.
Misio?
No to ja jeszcze podniosę. No tyle co mam. To, to jest chyba dosyć mocna karta w tej chwili. No i sprawdzamy.
Jestem Wizja.
No już więcej nic nie mam, więc trzeba sprawdzić.
Jestem
Wygraliśmy, patrzcie, no. Ładnie, co? Dobra, okej. On miał tylko dwie pary, mocne co prawda, ale my mamy tutaj, nie pamiętam jak to się nazywa, street albo full, chyba street. Obojętne, wygraliśmy. Wychodzimy. Dobra, trzeba wiedzieć kiedy przestać. Eee, dobra.
Znam Stasiu nie.
To idziemy kupić rewolwer, bo się przydaje na pustyni. Może nas zaatakować złoczyńca lub wąż, którego trzeba zastrzelić. E, sklep jest tutaj. Mercan, mercantile. Mercan, mercantile? Mer, merkantylizm po prostu jakiś. Kupujemy pistolet.
Go, nosy.
No teraz to nas stać, nie? Ładnie pograło się, co? Nieczęsto mi się zdarza wygrać w pokera w taki sposób. Mm, dobra. Kul chyba wystarczy tyle, bo to jest... Mhm. B, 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 b. Dobra. Jakiegoś żarcia na pustynię to nie wiem, czy jest sens na razie brać, bo idę niedaleko. Idę niedaleko. Słuchajcie, osła można kupić. Osła. Osioł pomoże nieść. Osioł bardzo pomaga nieść. Zwiększa nam ekwipunek.
Leży, można sobie to... O, wiem, że to o, w ten sposób będzie szybciej. Tutaj można osła kupić.
Co bym chciała? Co tam masz?
Nie no ludzie, z miejsca mamy osła. Kupujemy najtańszego osła.
Gumkę taką znalazłem.
Jak on się nazywał? <laughs> Nie pamiętam.
Gdzie ty ją znalazłeś?
Nieważne, mamy osła. Eee...
Gdzie ty znalazłeś tę gumeczkę?
Dobra. No można by coś zjeść, prawda? No to zjedzmy coś.
A?
Eee, I z czegoś się napić. Ale nie mamy nic do picia. Dobra. Idziemy na pustynię w poszukiwaniu przygody. Mamy zegarek. Jest godzina dwunasta, czyli najgłupszy pomysł, jaki może być, w samo południe wyjść na pustynię. No i oczywiście, oczywiście co... Dobra, jak to się strzelało? Jak to się strzelało? Zaraz nas postrzeli, zaraz nas postrzeli ten pan. Możemy uciec. Oż ty... Trafiłem? Nie trafiłem, no kurczę. Dobra. Jak to wygląda? No kiepsko, kiepsko.
Co tu się przypala?
Ja nie wiem, co przypalasz dzisiaj na obiad, więc nie umiem odpowiedzieć na twoje pytanie. Tak, żona pytała się, co się przypala. Idziemy do lekarza leczyć swoje rany. Tu jest lekarz. I za każdą ranę e, no prawdopodobnie... Mhm, dobra. Dobra, dobra. Chyba tyle. Więcej ran nie mamy. Dobra, exit. I teraz by się przydało na przykład coś zjeść. Mamy, no kiepsko, kiepsko stoimy. Zjedz, o, już jest lepiej. Dobrze, że kupiłem, no, z wodą lipa. Ale jeżeli chodzi o wodę, to nadrobimy na pustyni, jak dojdziemy nad tą rzekę wreszcie. Mam nadzieję, że nas nie zaatakuje w samo południe żaden Indianiec. Dobra, jesteśmy nad rzeką. Można się napić. Napiliśmy się. E, można łowić ryby. Taka minigierka. No właśnie kiedyś łowimy ryby strzałkami normalnie na klawiaturze. Kiedyś właśnie dawno temu, w dawnych czasach, właśnie takie minigierki były poważnym urozmaiceniem gry i były dość popularne chyba. No i dawało pewien, pewien taki koloryt całości gry, że można było samemu. Dobra, i teraz co ważne, teraz będziemy... A jeszcze spra-, dobra, od razu się napełniły nam menażki. Eee, exit i teraz będziemy robić co? Będziemy przesiewać. Będziemy prze-, przesiewać.
W wersji na Amigę tu jeszcze była taka animacja, jak on przesiewa. A tutaj animacji nie ma i on po prostu... O, za dużo przedmiotów, żeby nosić, ale na szczęście mamy osła, dlatego zaraz poprzekładamy.
Uciekaj stąd!
Całe złoto poprzekładamy na osła.
Uciekaj stąd, rybko!
Stasiu, chodź tutaj. Halo. Ej, momencik. Chodź tu. Chodź, zobaczysz, jak, jak tata złoto przesiewa. Ech. No dobra. Dobra, jestem. Dobra, jak to się robiło? Hmm. Co? Nie, tak, zaraz. Staszku? Eee... Staszku, Staszku. Nie, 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 nie miotaj się, nie miotaj. <laughs> Nie ma sensu, naprawdę, nie miotaj się. A, ta, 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 ta. Jak to się... To się, jak to się przekładało? Aha, już wiem. Prawym klawiszem myszy, lewym klawiszem. Prawym, lewym. Prawym, lewym. Dobra, i załadujemy się. Dzięki temu po prostu... Oż ty! Oż ty, oż ty. Jak widzicie, bycie zagrajmerem i jednocześnie bycie tatą jest dość trudne. Tak. W ogóle bycie tatą jest dosyć dziwne. Może kiedyś opowiem? Dobra, płuczemy piasek dalej. Aż nam się znowu zapełni. Zapełni nam się co? O, już, dobra. I znowu przełożymy na osła. Gdzie ta myszka? Tu jest. I przełożymy na osła i znowu wykopiemy ile tylko się będzie dało.
Staszek! Siadaj na, na tyłek.
Dobra, moment jeszcze.
Siadaj na tyłek.
Dobra. <clears throat> Awaria techniczna nastąpiła. Eee, to tutaj zaraz będziemy kończyć. Jeszcze tutaj mówimy. Dobra. Już mamy pełen ekwipunek. Jeszcze sprawdzimy, jak tam... No można by coś zjeść, człowiek zgłodniał, nie? Człowiek nie jest taki, co by, co by nie zjadł czegoś. No to zjemy rybę pyszną.
Okej. Dobra. I teraz jak wygląda nasz ekwipunek. Nieźle.
Nie.
<clears throat> Wracamy do miasta. I oby nas nie napadło nic po drodze. Bardzo dobrze. I od razu upchniemy nasze złoto. Zaraz to zrobimy. Zobaczymy, jak żeśmy się obłowili. To będzie tutaj. Zobaczymy, jak się obłowiliśmy. I to będzie na dzisiaj wszystko. Dobra, upychamy. O, i z osła wszystko. No niektóre te woreczki nie są nic warte. E, ile ja w końcu zarobiłem? Gdzie ja mam? Czy ja coś zarobiłem w ogóle? Gdzie są moje pieniądze? <laughs> Gdzie są moje pieniądze? Tutaj.
Ja wydałam.
Chyba. Hmm. Chyba, chyba coś tam zarobiliśmy. Nie, nie wiem. Nie pamiętam, jaki był stan poprzedni. Dobra. Aha, żona mi podpowiada, że zdążyła wydać, zanim ja w ogóle zarobiłem. Zazwyczaj to prawda. E, zazwyczaj tak właśnie się dzieje. <clears throat> Dobra. To na dzisiaj koniec takiego odcinka rodzinnego. I tak był dłuższy niż się spodziewałem. E, myślę, że jeszcze w to zagramy. Aczkolwiek nigdy tej gry nie przeszedłem. Powiem wam później, o co w niej chodzi. Na razie tak tylko wstępnie, żeby może zainteresować. Bo gra jest dosyć ciekawa, mimo że jest bardzo stara. Jest dosyć rozbudowana. A moglibyście pomóc mi ją sklasyfikować. Jak, jakby to, tą, co to jest za gra, bo to R P G to chyba nie, nie, no przesada, to nie jest chyba R P G. No jakaś gra. Jakbyście mogli podać mi, co to za gatunek, to sam byłbym wdzięczny, bo, bo sam nie wiem. Ale jest bardzo fajna, ja ją z dzieciństwa jeszcze pamiętam na Amidze pięćset. Dobra, na dzisiaj tyle. Zapraszam ewentualnie do następnego odcinka, jak się pojawi. Myślę, że, że się pojawi. Dobra, trzymajcie się. Cześć.